Siemaneczko, widzowie. Sorry, że tak dawno nie nagrywałem, ale teraz nagrywam Minecrafta, Coxcraft, Bed Warsy solo. Nie umiem za bardzo grać w Bed Warsy, ale się postaram. Dobra, lecimy. No jasne, jasne. Czemu ludzie nie wbijają? Dobra, widzowie, widzimy się po cięciu. A, już nie, ważne. Nieważne. Chciałem zrobić cięcie, ale nieważne. 5, 4. Lecimy. Najpierw sobie budujemy łóżko. Tekstur pack, jakbyście chcieli tego tekstur packa, którego mam, to jest Bombies. On jest tylko na 1.8.9, właśnie, bo czemu gram na 1.8.9? Po prostu jest lepsze PvP. Więc no. Czy ktoś już do mnie leci? Nie, i dobrze. Zrobię tak, żeby ładniej wyglądało. <laughs> Nie, widzowie, to nie ma być ochrony, to tylko ma być ładnie wyglądać, tak. XD. A on już do mnie idzie. Czerwony. No dobra, niech se idzie. No i ma TNT, no świetnie, serio. A on jednak nie ma, ale i tak przegram. Dobra, rzucę się, bo i tak wiem, że przegram. Dobra, lecimy, kolejna runda, widzimy się po cięciu. Widzimy się po cięciu. Dobra, wróciliśmy, widzowie. Dobra, 8 żelaza. Ja zawsze biorę 8 żelaza. Ja zawsze biorę 8 żelaza, potem bierę wełnę i obudowuję jak najszybciej mogę. Dobra, obudowujemy.
Czy ktoś już do nas idzie? No, więc dobrze. Jak chcecie ze mną zagrać, to możecie mi napisać na Discorda. Mój Discord to duże K, kapibara, #6266 i duże K. Więc no. Schować złoto. Mógłbym chcę kupić żelazny miecz, ale ja nie chcę. Ja zbieram na początek na zbroję. Dobra. Hop, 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 hop. Dobra, jeszcze tylko dwa złota. Chyba pójdę po diaksy. Czy ktoś do mnie idzie? Na razie nie idzie do mnie biały, więc dobrze. Dobra, szarpa kupię. Lecimy po Sharpnessa. Dobra, mam zbroję. I teraz byłby taki fajny ten. Fajnie by byłoby mieć tu teraz, no wiecie, ochronę. Ale w sumie to pójdę po diaksy na ochronę, czemu nie? A, tylko jeden diaks. Dobra, schowam go do Ender Chesta. Dobra, i lecę do białego. Spróbuję go zabić. <gasps> Dobra. Jestem u białych. Białego. Jestem u niego. A to oni już nie miał łóżka. Dobra, zabity. <gasps> Mi zniszczyli łóżko. Oh no. Żółty mi zniszczył. No wiedziałem, że żółty to kolor szczynów. No wiedziałem.
Dobra, ale spróbuję czerwonego zniszczyć. Nie mówię, że mi się uda, ale sądzę, że będę na czwartym miejscu. Aha, spoko. Żółty. Oh no, oh no, oh no, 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 no. XD, wywaliłem diaksy. Niech se ma, dobra, widzowie. To był filmik, koniec już filmiku, bo nie chciałbym go dłużej robić, bo to tylko filmik powrotny, więc mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał i czekajcie, no i pa.